Yo, yo, yo! Kupiłem nowy klucz od 5 do 25 newtów. Przykręcamy miskę. Mamy tu instrukcję obsługi. Dla przykładu miska olejowa, miska olejowa do bloku cylindrów, M6 10 newtów, M8 22 newty. Ustawiamy na kluczu. Moment. Ustawiamy na kluczu daną wartość. Mam różne śrubki. Dlatego mam ten różne końcówki. I dociągamy, aż przeskoczy. Musiałem dokupić śrubki, bo te co były, to mi się nie podobały. Wolałem kupić nowe. No elo. Odkręcam wałki. Tu sobie pozaznaczałem, jak to ma dokładnie być, bo tu ze znakami jest dziwnie. Wał zablokowałem. Zdejmę głowicę, zdejmę miskę. Muszę odkręcić pompę oleju, żeby zdjąć ten łańcuch, a ten łańcuch muszę ściągnąć tylko po to, żeby założyć nową uszczelkę. Więc pierwsze sobie zdejmuję głowicę. Popakuję sobie ładnie wszystkie śrubki, żeby mi się nic nie popierdzieliło. Później sobie szpilki powbijam w karton w takiej kolejności, jak powinny być. No i powoli sobie po prostu działam. Siema prezes. Powiem ci tak. <laughs> Jak ja to złożę, Ja nawet nie wiem, co ja robię, nie? <laughs> Ale jak to złożę, to jestem dobry, nie? Głowicę wysyłam do portingu, bo jednak będzie raz, że tam mi coś wpadło, to ci mówiłem, a dwa, wtryski, turbo, wszystko będzie na tyle, że nowa uszczelka pójdzie, bo przy tej mocy, co ma być, no silnik na wierzchu, szkoda po prostu nie zrobić uszczelki głowicy, no i przy okazji mały porting, nie? I tak szacowanie z osprzętu, no to 500 koni, 1200 Nm. O ile koleś ogarnie już, żeby było na dwie mapy, bo na jedną mapę no nie wyobrażam sobie z taką mocą w terenie jeździć, nie? A tu bigosik czeka. Pozdrawiam. Dobra, odkręciłem to badziewie. Musiałem wyłączyć kamerę, bo przy kamerze to bym coś upierdzielił, poszło gładko. Nie mam pojęcia, do czego to jest. Żeby ktoś się nie łudził, że to jest profesjonalny garaż. Kurde. Nie no, magisterkę robię z tych silników. To może później tak, nie? Naoglądam się YouTube, naoglądam się telewizji. Ci to o, tak, oni przy swoich autach to robią. No kurwa. Trzeba zabezpieczyć, żeby się nie ten. O, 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 o. Mniej niż zero. Mniej niż zero. No. Także zabezpieczam sobie wszystkie. O, chyba się kamerka przykrzywiła. No trudno. Tak będzie. Profesjonali Studios. Zabezpieczam to. A jeszcze muszę jakiś większy... Kurde, ja już mam tyle kartonu w tym garażu, że się nie mieszczę. Ale to na razie wszystko w jedno miejsce. Później muszę zrobić taki ten. Muszę zrobić taki karton o opisie głowica. O, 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 o. Ty jesteś jakby z innej bajki, a ja bajki. Co za debil to tak dojebał! Dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna ma gitar. Co za debil to tak dokręcił. A, bo to jest głowica. To się chyba tak dokręca. Nie wiem, nie znam się.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurwa, klucz mam. Tu by się przydał ktoś do pomocy, ej. Mam dłuższy klucz, ale nie na tą nasadkę. Jak co włączę tą jebaną kamerę, to mi coś nie idzie. I co, cwaniaczki? Hmm? Łyso, głupio? Nie, co ty robisz? Rozpierdolisz głowicę. No, zesrasz się w gacie. Życie, kurwa. Żeby zupełnie porysować. Co z tego, że w krzaki prawie go pierdolę na bok. Ale w garażu musi być nieporysowany. A, bo tu idą grube niuty, później 90 stopni. Właśnie muszę zamówić ten klucz dolometryczny. Większy. To jest jedna sprawa. A druga też ważna sprawa, nie ważniejsza. To jest kątomierz. Tydzień temu nie miałem jeszcze pojęcia. Bo stwierdziłem, że wiem, ile to jest 90 stopni. Na przykład. I można to zrobić na oko. Poznaczyć sobie 90 stopni na głowicy. Ale jest takie urządzenie za parę groszy. Jezu, jak dobrze, że ja ten wózek kupiłem. Sobie nie wyobrażam roboty bez niego. Jeszcze motor trzeba zrobić. Kiedy, kiedy, kiedy? Czytać chcę. O, dobra, bo tu nie ma co. Odkręcę, zdejmę, będzie dalej. Dobra, mamy wszystko rozkręcone. Biorę kartonik opisany, że przód. I po prostu szpilki od... A, za małe otwory. I po prostu powbijam sobie szpilki.
Nie wiem, czy tak trzeba, czy ten, ale no tak mi coś się wydaje, że będzie lepiej, jak one trafią w to samo miejsce, nie? Gdzieś chyba nawet wyhaczyłem temat, że przy niewymianie... Przy niewymianie szpilek powinno się tak odpierdzielić, więc tak odpierdzielam. Muszę sobie dziurki powiększyć. No po prostu za małe zrobiłem. Ponoć tak będzie lepiej. A nie, jak to w killerze. Nie więcej lepiej, ale lepiej. A co później chyba przełożę na sztywniejszy kartonik, coś mi się tak wydaje. Ale tylko do przytrzymania jest, nie? Może się uda. Bardziej rozbieram ten silnik. Człowiek jakieś tam te podstawy łapie. To nie jest pierwszy silnik, który rozbieram. Ale <laughs> pierwszy, który może złożę, będzie chodził. Nie, od tego. Od Bigosa też był rozbierany i też był remont robiony i części były z Japonii zamawiane. Dzięki jednej tylko i wyłącznie osobie, sam bym sobie nie poradził. Ta osoba wie, o której mówię. On chyba nawet nie ma pojęcia, jak jestem mu wdzięczny za to. I mam nadzieję, że w tym roku zrobimy także dużo przygód motocyklowych. I w ramach podziękowania to ja chyba muszę złożyć ten filmik. W niedzielę jedziemy na rajd, to może w sobotę to poskładam wieczorem. Tak to wygląda. Teoretycznie ma wszystko być baja, nie? O, ja sobie to jeszcze zastreczuję. Bo czemu nie? I tak zawsze wszystko myję i wycieram przed zakładaniem. Ale po co ma?
Olej się nie zmyje. Nie wiadomo, jakie to są śruby, czy one są podatne na rdzę, czy nie. To na razie tu muszę kartonik na to, tak jak mówiłem. Aha, jeszcze te dwie śruby muszę odkręcić, patrz. Zostawiłem jeszcze te dwie śrubki. Nie wiem dlaczego. Ale te śrubki to sobie kręcę zaraz w blok. Mam taki system, że jak śrubki mogą być, to je wkręcę, żeby mi się później nie pomieszały. Tu sobie jeszcze szmatkę położę jedną. Wow. To tak łatwo poszło. To tak łatwo poszło? To jest takie proste. Dobra, pierwsze oględziny. Sam będę w szoku. I tak, i rozchodzi się o to gówno. To gówno mi wpadło. O to się bałem. Boże, dobrze, że nie odpaliłem silnika. Czekaj. Ja pierdolę. Nie wiem, skąd to się wzięło. A to, co wleciało, to jest to. To mi się wydawało, że wleciało. O. To by wywaliło, ale to jest normalnie... Ja nie wiem, od czego to jest. To jest metalowe. Ja Jezu, ja wiedziałem, że muszę to... Nawet nie wiem, co mam powiedzieć, tak się cieszę.
I to jak ustawiałem rozrząd, to mi się odcisnęło na tłoku. Tu nic nie porysowałem. A, przepraszam. Dlatego nie mogłem go ustawić na te pseudoznaki. Mały ślad został na tłoku. Dobra, za chwilę wezmę i głowicę odwrócę, zobaczymy, co tam z głowicą. Coś takiego miałem. Cieszę się, że otworzyłem. Nie wiem, od czego to jest. Nie wiem, jakim cudem to wpadło. Kawałek jakiegoś, nie wiem, podkładki. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Widać, że tam minimalnie się odcisnęło, naprawdę minimalnie się odcisnęło na tłoku, bo miałem ciężko ustawić obkręcić wałem. No ale musiałem, no bo chciałem wał ustawić w takiej pozycji, żeby mi, ja nie jestem specem, żeby mi później pasowało do tych. Dobra, w szoku jestem. Żeby mi wszystko pasowało po prostu. Dobra, mnie to wszystko wygląda elegancko. Nie widzę między kanałami nigdzie to było wszystko zdrowe, zresztą jak go odpalałem i tak dalej, to w szoku by było, jakby się okazało, że coś tu jest nie tak. Tu się odcisnął ten opiłek, który no musiałem obrócić wałem, żeby sobie ustawić po prostu poprawnie. Jest to minimalne, ale tu idzie uszczelka, więc ważne, że zaworu mi nie uszkodziło i tak dalej, więc no generalnie jestem zadowolony, nie? No i tu się odcisnęło na tym. A to jest to, co mi się wydawało, co wpadło przy wyciąganiu wtrysków po prostu, no bo tam było... Dobrze się stało, po prostu dobrze, dobrze się stało, że to rozebrałem. Co mam powiedzieć? Wszystko jest baja. <laughs> Elo.